Halo, siema, witam w kolejnym rozdziale 14. Domyślam się, że już jesteśmy blisko końca gry. Lecimy sobie, zobaczmy, gdzie wylądowałem. No to jesteśmy w metrze. Podziemia, nie?
Joseph, you've got to be alive.
Ten typ jest niezniszczalny, on już dużo przeżył. Raczej żyje. No dobra, lecimy sobie. Soczek. Co? A. Nie, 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 nie. Tego nie chcemy. Może coś innego wyleci. A. Coraz gorsze rzeczy wylatują. Te automaty są jakieś dziwne. Tak się rozglądam po bokach, czy tu nic nie ma. O właśnie. Ammo mamy. Stać, policja. U, bomba. Kurczę. Serio? Otwieram szufladę i bym wybuchł prawie. Tu mamy apteczkę. Tu nic nie ma. Więcej soczku. Granata biorę. Fragment mapy się chyba przyda. Nie, chwila, nie przyda. Okej. Mamy checkpointa. Trochę tutaj rzeczy się zdobędzie. Oh shit. Chyba zdech. Zabiliśmy go, ale tu jest sporo tego.
No dobra. Udało się zdobyć soczek. Tu nic nie ma. Tam jest jeszcze jeden, kurde. Nie, nie ma sensu podchodzić. To mi się nie przyda. Nie ma sensu na razie zapisywać tu gry. Co, idziemy dalej? Nie będziemy marnować czasu. Oh shit. Nie. Fuck. <laughs> Ja jak go widzę, to ja zawsze wyciągam Magnum. Bo Magnum jest na niego najlepsza broń. Ja nie wiem, jakie to jest w ogóle wytrzymałe. Ale ja się tego gościa boję. Bo jak on mnie zobaczy, to mu coś odwala i zaczyna czarować. A ja nie chcę się tu wywalić. Chwila. Nie, on na pewno by się na mnie rzucił. Bomba. Naprawdę? Nie mogę więcej? No, bierzemy. A to jak otworzyć? Aha. Ale ja to otworzę, to bomba wybuchnie. No dobra. Nie mamy wyjścia. Idziemy sobie dalej. I co my tu mamy? No znowu on. Cholera. Jeszcze tam jest policja. Mamy jeszcze Magnum.
O, o. <laughs> Właśnie, o, o. Wywal się. Snajper. Ale narobiłem. Kurde, w heada miało być. Nie no, nie mógłbym trafić w heada, on ma maskę. Wszyscy? Jeszcze ten. Nie mamy już ammo do snajpy. Ja wiem, że ja tutaj narobiłem dużo hałasu, ale ja się trochę bałem, że podejdę do tego i wszyscy się na mnie rzucą. Wolałem z daleka ich pozabijać. Zresztą obudziliby się i by się wszyscy na mnie rzucili. Tu by było trudno po cichu to zrobić. Zapałki bierzemy i wchodzimy do pociągu. Ammo do snajpy sobie bierzemy. No nie. Taka pułapka. W takim miejscu, serio? Dobra, mam pomysł. Ale nabity. O. Fuck, no jaraj się. Tu coś jest w ogóle oprócz bomby? Nie. <laughs> Odwrócił się i jeb. No dobra, idziemy dalej. Pułapka, uwaga. Mamy mega dużo części, więc sobie skraftujemy trochę bełt. Jeden flash i jeden zamrażający. Dobra. Tu se leży trup. Amunicję biorę. No i chyba wszystko.
O nie. Okej, wszystko rozwalone. Nie. Fuck! Tego nie widziałem. Cały pociąg pełen bomb. Super. Chyba dochodzimy już do tego pociągu, o który chodziło, co? Tak mi się wydaje. Ta, jesteśmy.
Gotta be a way to get up there somehow.
Musimy się tylko tam dostać. Ja go słyszałem. O, figurka. Mamy 3 klucze ogólnie. What the fuck, co to jest? No nie wiem, jaramy to. Checkpoint. Zdechło? Zdechło. Ja pamiętam te głupie ścierwa. Były w tej świątyni. W podziemiach, tych katakumbach. To żyje. Fuck, myślałem, że mogę to zjarać. 3 strzały w heada. Wytrzymałe. Czemu nie mogę tego rozbroić? A, teraz działa. Dobra, bierzemy sobie wszystko. Tu jest jeszcze butelka. Butelki nie chcemy.
Fuck. Wytrzymałe to. Będzie problem, jak się amunicja skończy. Na razie jest spoko. Co mu się stało? No dobra. Przez to trzeba jakoś przejść. Dołem się da? Tu się da, ale tam mamy jeszcze typa. Nie chciałem się z nim bić na blisko. Dobra, wyłączamy. No i więcej prądu. Kurde. Co jest? Ja się boję przez to przechodzić. Wytyfy. Co tu się dzieje? Nie wiem, ja idę tutaj grę zapisać, bo już trochę zrobiliśmy. Kurde, to miejsce coraz gorzej wygląda, na serio. What?
Have you forgotten something?
Missing, but she's...
Straciliśmy ją? What the fuck? Ej, nie ma jej. Oh shit. Grę mogę sobie sam zapisywać teraz? O cholera. To zostałem sam już.
Ja jeszcze pójdę, otworzę sobie skrzynki. Czemu to jest tak niebiesko w ogóle? Tu mamy wszystkie, co? Chyba jeszcze ta. No to ja się wyleczę. I bierzemy lekarstwo. Dobra, bełtę sobie weźmiemy. Najpierw ten. Dobra, trochę soczku. Tutaj co mamy? Do Magnum, chyba do Magnum amunicja, tak. Do Magnum się przyda. Tu mamy jeszcze jedną skrzynkę, drugą, trzecią, czwartą. Dwa klucze chyba pominąłem. Albo jeden? Chyba jeden, co? Tak mi się wydaje, że jeden, więc trzy powinny jeszcze być. No dwa przynajmniej. Już powoli kończymy otwieranie tych skrzynek. Ja muszę jeszcze sobie trochę mózg ulepszyć. Może do końca ten pistolet już ulepszę. Trochę jeszcze brakuje. Dobra, mamy sporo upgrade'ów. 11 ammo. Tu możemy 6 ammo ładować. Ja sobie jeszcze zapiszę grę. Ja myślę, że ten rozdział podzielimy sobie na dwie części, bo ten filmik już jest trochę czasu, a ja nie chcę, żeby ludzie wychodzili w połowie filmiku, bo się robi nudno czy coś takiego, więc podzielimy sobie ten rozdział na dwie części. W kolejnym filmiku skończymy 14 rozdział i do zobaczenia następnym razem. Zostawcie lajka, dajcie suba, jak się podoba i do zobaczenia w następnym filmiku. Siema.